Treść dla użytkownika często jest ważniejsza niż obrazki, bo możemy okroić serwis czy portal z grafiki, możemy wyjąć z niego wideo, a jeśli portal ma coś powiedzieć, to musi to powiedzieć treścią, musi to zakomunikować. Więc content zawsze będzie istotny. Stąd rola U X Writera będzie tylko i tylko ważniejsza.
Trendy dwa tysiące osiemnaście w content marketingu, no to głównie będzie tworzenie treści w oparciu o big data, dostosowywanie treści do użytkowników, takie targetowanie tych treści, żeby one były nadal wiarygodne, ale jednocześnie dopasowane. To nie jest łatwe, jak się przekonaliśmy dzięki aferze z Cambridge Analytica i z Facebookiem oraz masie innych kampanii, które po prostu utopiły, e, ponieważ content marketing opiera się na zaufaniu, wiarygodności, a korzystanie z danych w jakikolwiek sposób może tę więź, e, naruszać i narażać. Więc no to jest gdzieś tam dla nas duże wyzwanie, jak korzystać z najnowszych technologii, em, z danych, które posiadamy, z targetowania, z, z sztucznych inteligencji, które coraz lepiej sobie radzą z tworzeniem treści, także content marketingowych, no a jednocześnie nie narażać tej bardzo kruchej relacji zaufania z użytkownikiem, na której opiera się content marketing.
Najprościej można powiedzieć, że nowe technologie teraz są nowe, za to staną się na pewno standardem, tak jak każda innowacja, którą spotykamy w rozwoju człowieka. Czyli tak jak kiedyś telefony były czymś zaskakującym, telefony mobilne, tak w tym momencie wirtualna rzeczywistość dla wielu osób, czy korzystanie z okular jest czymś dziwnym, za to na pewno w krótkim albo dłuższym okresie czasu, bo tego nikt nie wie, stanie się standardem. Tak samo jak poszerzona rzeczywistość, czyli jakby no, ta, która ma doprowadzić do tego, że telefonów już nie będziemy mieli, za to na przykład wszyscy będziemy chodzili w okularach i widzieli tą rzeczywistość w odrobinę poszerzonym charakterze. Każde rozwiązania technologiczne jakby uposażają nas w więcej możliwości pokazywania, czy dystrybucji, czy angażowania w treść każdego z użytkowników. Czyli różnica jest taka, że jak mogę pójść i zobaczyć film w kinie, to gdy mam okulary wirtualnej rzeczywistości, to mogę być fizycznie w tym filmie i rozejrzeć się dookoła. I to jest podstawowa różnica jakby w jakości treści, które możemy dostarczać naszym konsumentom. To jest treść, która jest angażująca, bo ja uczestniczę w wydarzeniach, które my możemy im pokazać.
I to jest przyszłość. Znaczy przyszłość to jest coś więcej niż tylko oglądanie. To jest bycie w danej przestrzeni um, wykreowanej czy wirtualnie, czy wykreowanej jako film, czy jako świat, który będzie trzy D. Ale bycie w content marketingu fizycznym to to jest przyszłość.
Content marketing dojrzewa, ale ciągle przed nim dużo jeszcze do nauczenia. Szczególnie przed nim to może nie, ale przed nami tutaj w Polsce na pewno. Ciągle dyskusja nad tym, czym jest content marketing, a co jest content marketingiem, co nie jest content marketingiem, jest ciągle, ciągle żywa. Bardzo dobrze, że, że jest tak, że prawdziwy content marketing, taki, który narzędziowo jest dobry, ale jednocześnie jest prawdziwy i te treści są takie, które dotykają potrzeb odbiorcy. Fajnie, że on się sprawdza i że on właśnie przynosi efekty i prędzej czy później, jeśli będziemy się chcieli tym zajmować, to będziemy musieli to po prostu robić dobrze, bo ci, którzy będą robić to słabo, czy robią słabo, po prostu muszą polec.
Myślę, że content marketing rozwinie się w taką stronę, w której marki bardzo szybko i marketerzy bardzo szybko zorientują się, że im większym zaufaniem obdarzą twórców albo e, no, ludzi, którzy przygotowują im ten content, mm, tym lepszy on będzie i tym tak naprawdę lepiej dla nich. Pytanie tylko, czy i jak szybko marketerzy zorientują się, że tak naprawdę twórcy tych treści dużo lepiej znają swoją publiczność niż, niż ci marketerzy, którzy oczywiście znają swoją grupę, bo powinni znać swoją grupę, do której mówią. Natomiast jeśli decydują się na współpracę z twórcą treści, no to muszą mieć w świadomości to, że ten twórca treści dużo lepiej zna ludzi, którzy oglądają te treści, więc to pole do współpracy jest właśnie na linii znajomości grupy docelowej i znajomości odbiorców danej treści.
One of the biggest challenges uh, today with content marketing is, of course, that there is already too much content in the world. So uh, what to do then? Yes, the only solution is to know your audience, know your target groups, and uh, give them relevant, uh, tar- rel- relevant content that they need and they want, so that you don't get pushy.